Budynki są oddalone daleko od siebie. Było to zrobione specjalnie, gdyż w przypadku, nie wiem, nalotu yy, ciężko by było je zniszczyć. Trzeba było trafiać w każdy budynek osobno, a nie w jakieś skupisko, gdzie oczywiście przy produkcji materiałów wybuchowych poszłaby tak zwana fala wybuchowa i wybuchłoby wszystko. W tym momencie, gdy są oddalone daleko od siebie, po prostu każde trzeba było niszczyć osobno. Dodatkową kwestią było to, że no, pracowało się tu z materiałami wybuchowymi, więc też dochodziło do samowybuchów, czy też jakichś akcji sabotażowych, bo pracowali tutaj też więźniowie, więc w momencie wybuchu wybuchał powiedzmy jeden budynek, a nie cała ich seria. No i to jest właśnie chyba tak zwany hotelowiec. Tutaj to, do którego podchodzimy. Nazwany tak właśnie przez speleontologów miejskich. Z tego powodu, że widać takie właśnie balkony. Natomiast to nie były balkony, tylko to były drogi ucieczki. Tak. Droga ewakuacji w razie właśnie jakiegoś zapalenia czy mniejszego wybuchu. Tędy można było uciekać. Widać budynek mimo swoich lat w całkiem niezłym stanie. Schody tym razem prowadzą do góry, nie donikąd. Trochę mokro. Spada z góry coś. No i jesteśmy na piętrze. Tu właśnie się odbywały, odbyła produkcja różnego rodzaju materiałów. Jak widzicie, specjalne otwory. Podejrzewam, że mogły tu być jakieś, nie wiem, albo otwory wentylacyjne prowadzić, albo jakieś szyby transportowe. Naprawdę wszystko robi mega wrażenie. No i to, co powiedziałem, tak naprawdę budynków innych nie ma, gdyż no, wszystko było budowane w znacznych odległościach od siebie.
No powiem wam szczerze, że chodzić tutaj po ciemku, a to wszędzie trzeba uważać. O, tu mamy właśnie na dół jest dach, jak widać pręty metalowe pewnie były podczepione do tego jakieś urządzenia. No i te balkony. Tu taka jakby wieża. Nie wiadomo do czego. No i tu mamy dach. O. Tutaj tak jakby o zbiorniki. Pod zbiorniki jakieś przystosowane uchwyty. Nie wiem, jak to nazwać. No i podejrzewam, że to była jakaś winda czy rampa, czy cokolwiek, że to zjeżdżało na dół. No i jesteśmy na parterze. Tutaj dużo gruzu. Też mamy te okręgi. Pewnie stały tu duże kotły i ważono paliwo rakietowe. Trzeba bardzo uważać pod nogi. Jak widzicie, dużo cegieł. Jeszcze raz, bardziej z bliska, tak zwany hotelowiec. Tutaj z tej strony mamy właśnie ewidentnie stały chyba jakieś zbiorniki, do których spływała ugotowana, ugotowane paliwo rakietowe. Nie no, to, to wiecie, trochę trzeba pożartować. Myślę, że jednodniowy przyjazd tutaj to oczywiście jest duża frajda, ale tak naprawdę, żeby obejrzeć ten cały teren, to chyba potrzeba z tygodnia. No nic, idziemy dalej.